From school. Thought he was oh so cool. But all he
Byliśmy u Leszka Drogosza, zawieszenie odebrane i tym samym trzeba ustawić poprawność ustawień lag z przodu. Tak to można nazwać?
Tak.
Słuchajcie, te nasze tutoriale, one dzisiaj, teraz ten dzisiejszy będzie trochę dłuższy. Słyszycie naszą chrypę moją i Karego, wczoraj byliśmy na zawodach. <clears throat> Ja nie startowałem, ale dopingowałem, co wcale nie jest łatwe i proste, biorąc pod uwagę jeszcze, że trzeba to wszystko zmontować wcześniej, nagrać i tak dalej. A Kary również ma chrypę, bo wczoraj startował na zawodach w Brennej. Dzisiejszy tutorial jest trochę dłuższy, ale tak gwoli wyjaśnienia wszystkie tutoriale kręcimy bardzo spontanicznie, wtedy jak coś mamy do roboty przy motocyklu i naszym zdaniem jest to na tyle interesujące, że tą krótką wiedzą możemy się podzielić. To po pierwsze i po drugie, sorry za jakość, chociaż jesteśmy zaskoczeni, że jakość tych filmów czasami jest bardzo fajna, bo wszystko to, czyli te nasze 96 sekund, kręcimy po prostu z telefonu, telefonem.
Te rzeczy mogą się wydawać, że powtarzamy, ale te rzeczy tak naprawdę należy powtarzać, bo czasami się o pewnych sprawach zapomina.
To pierwsza rzecz, a druga rzecz, my o takich rzeczach już może, ja już sam nie pamiętam, pewnie mówiliśmy, tylko one gdzieś tam głęboko są zakopane w tych filmach, które czasami trwają dłużej i trudno to wyłapać po prostu, odnaleźć, nie?
Tak. Wyłapać.
Także ustawiamy przednie zawieszenie.
Przednie zawieszenie, przedni lag.
Po rozkręceniu każdorazowym, wyjęciu lag zawieszenia powinniśmy tę czynność zrobić.
Tak.
Jest to bardzo ważna rzecz, bo
To znaczy nawet po wyciągnięciu i po przewrotce.
tak jest.
Czyli musimy ustawić lagi, żeby były równoległe. To jest bardzo ważny element, bo to jest, żeby to zobrazować, to nie da się ściągnąć spodni, mając, że tak powiem, w rozkroku nogi.
Mhm. I odwrotnie, mając zbyt blisko, powiedzmy, że one nam spadną.
Tak, więc musimy ustalić tą równoległość tych lag. Popuszczamy sobie dolną oś, czyli 4 śruby na dole. I bardzo prosty sposób jest taki, żeby po prostu zanurkować motocykl.
Czekaj, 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 czekaj. Ośka jest dokręcona?
Nie.
Ośka jest niedokręcona. Te cztery śruby, o których Kary wspominał, ja jeszcze raz najadę na nie. Dwie z lewej, dwie z prawej. Są niedokręcone, są luźne.
Tylko ośka jest niedokręcona, ale jest lekko jakby przychycona, czyli do granicy złapana.
Złapana.
Do granicy już dokładnie tak, bo jeżeli tego nie zachowamy i skręcimy potem śrubę, to znowu przyciągniemy tą lagę prawą do piasty.
Przesuwania się ośki. Mhm.
To jest jedna rzecz i to jest ten mega ważny element, żeby lagi szły równolegle.
Okej. Okej, a co z tymi śrubami? One już są skręcone na maksa?
Nie.
To za chwilę do nich wrócimy.
Okej.
Najdłuższy tutorial. Dobra, co robimy? Mamy popuszczone te cztery śruby, na ośce również.
Na ośce również. Jeżeli już zrobiliśmy ten ruch w dół, to wtedy możemy przykręcić sobie...
Ale to jaki ruch? Pokaż go.
Ja to pokazałem.
Nie.
Tak, zanurkowanie.
No, to jeszcze raz.
Czyli nurkujemy. Nurkujemy motocyklem, lagi nam się ustawiają wtedy.
I dociągamy sobie wtedy prawą stronę lagi.
Tak, no okej, dobra, już przykręciłeś.
No i dociągamy sobie śrubę i dociągamy potem odpowiednim momentem śruby.
Okej, a co z tymi śrubami na lagach?
To jest następna rzecz, na którą mało kto zwraca uwagę, ale na półkach są napisane wartości newtonometrów, z jakimi należy dokręcać te...
Siła, z jaką powinniśmy to dokręcić.
Tak.
Okej, no.
Jeżeli zrobimy to mocniej, to tak.
Zbyt za mocno dokręcimy te śruby.
To niestety może to się wydawać mało prawdopodobne, ale półką ściskamy rurę. Jeżeli ściśniemy rurę, to są wartości setnych milimetrów i zaczynamy, jak zawieszenie pracuje, wycierać panewki.
Mhm.
Więc jeżeli jest napisane 15 newtonów, to ma być 15. Jeżeli jest napisane, przepraszam, 17, 15. Jeżeli 15 jest napisane, to 15, góra 17. I tak mamy na półkach napisane.
Co jak co, tam nie trzeba mieć wypasionych narzędzi w garażu, ale klucz dynamometryczny
White trash beautiful,
Przy motocyklu absolutna podstawa
powinien być.
trailer
tego typu.
To wszystko.
park queen.
Mhm.
Dziękujemy i sorry za ten długi film.
She slings hash at the diner from 11 to 5. She married a boy.